Witam, witam widzowie. Dzisiaj robimy opening robimy 55 kluczy anarchicznych. Jak będą tego. No dobra, otwieramy. Bez animacji, bo to w sumie takie słabe skrzynki. No, może być dropik. To sobie odkładam do Salkera. Jeszcze ostatnie 16 kluczyków. Nie no, nawet niezły dropik, nawet niezły drop. Na live'ach codziennie będę rozdawał jakieś tam itemy. Więc elo widzowie, elo elo.